Mam jakieś patyki. Ej, co jest?
Jednak, żeby zrozumieć, jak do tego doszło, musimy cofnąć się do samego początku. Jakiś czas temu dołączyłem na serwer, na którym jest zablokowana zbroja oraz wszystkie lepsze miecze od drewnianego. Istnieją również customowe przedmioty, które są serio ciężkie do zdobycia. Witajcie na Armor SMP. Po tym jak dołączyłem na świat, nie wiedziałem, co może na mnie czekać, więc poprosiłem o pomoc Zufiego.
Co ci mogę dać? Dam ci to.
A nie wiem, jakiś na początek itemek najlepiej.
Dobra, dam ci to. Masz.
Łopanie, co jest? Dwa bloki diamentów? Czekaj, zrobię sobie już.
Szybciej. Ogólnie tarcza to jest twój najlepszy ziomek, tak ci powiem.
Kogo mam się najbardziej bać, powiedz mi.
Mnie. <laughs> Tak mówiąc.
To uciekam, to uciekam. Udałem się z Zufim do jednej z customowych struktur pod ziemią, ponieważ znajdują się tam skrzynie z różnymi itemkami. O, to jest ta struktura.
No widzisz?
Płyta. Trochę mój nick jest związany z kotami.
A, faktycznie, kot. A to jest jedno z customowych, bo są jeszcze inne takie, gdzie masz na suficie diamenty, masz złoto, masz spawnery i są bloki żelaza jeszcze.
Po zlutowaniu struktury oraz zebraniu przydatnych itemków znalazłem papugę, którą następnie oswoiłem.
Piłem.
Jest! I tak zdobyłem nowego przyjaciela. Wówczas zostałem zaproszony na event, a jak dobrze wiecie, ja jeszcze na żadnym nie byłem.
Witam was wszystkich. Przygotowaliśmy dla was event, jakby są do wygrania fajne nagrody, naprawdę, dla początkujących.
Jakie?
O mój Boże, fajne nagrody!
Na przykład powiedzmy, że możecie dostać mending, elytrę,
Elytrę.
To już chyba wiecie, dlaczego skusiłem się na ten event, co nie?
para.
Mój Boże, nieskot idolu.
3, 4.
Nie Scott Team, nie Scott Team, nie Scott Team.
Dobra, dobra.
Start, lecicie, lecicie, powodzenia.
No i ruszyli.
A co tutaj?
A i na jakim jesteście etapie w ogóle?
Drewniane.
Co jest? Teraz którędy? Ja nie wiem.
W grupie siła, nieskot.
Tak, tak.
Dobra, i wszyscy chyba przechodzą. Ktoś coś ma chyba? Czy to Fazi?
O, wychodzą, wychodzą już.
Wychodzą,
Jest
Wychodzą.
wychodzą.
Fazi! Leć Fazi! Jestem chyba!
Fazi nie może biegać.
Pierwszy etap skończony!
Co?
Let's go!
A witam, witam.
Po wykonaniu pierwszego zadania zwycięzcy otrzymali swoje nagrody, ale czy na pewno?
Nie da się stresuję.
Uwaga, uwaga.
Oj, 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 oj.
Wow!
O, dzięki.
Będzie dla mnie, będzie coś dla mnie?
Ja.
Może się przyda.
Lisa, powiedzmy sobie szczerze, to było jedno z najgorszych, co mogłaś dostać.
Micianek, zapraszamy.
O mój Boże!
Micianek, zapraszamy.
Chcę podziękować mamie, tacie, babci, dziadkowi i rodzicom.
A kot?
Dobra, leci, uwaga, leci.
Kliknąłeś to w ogóle?
Kliknął.
Kliknąłem, leci chyba. <laughs> Coś się popsuło.
Już.
Coś się zepsuło.
Czekaj, bo słyszałam Dirta. Fazy, czy ty jesteś tutaj?
Fazi mnie okradł. Złodziej.
Wygrał powietrze! Gratulacje!
O mój Boże, wygrałem blok powietrza.
Elbroka! Elbroka!
Wygrałem, airblocka wygrałem, o mój Boże. <laughs>
Czekaj, bo się zepsuł chyba ktoś ten.
Błagam, elytra, błagam, błagam, błagam.
Szybko, szybko!
Elytra! Do Ender Chesta, szybko, szybko!
Co jest?
Bo mnie zaraz atom wodą zabije.
Manhunt, manhunt, manhunt!
Mega. Jest!
Nie.
Udało się!
Lamek miał do nas jeszcze 3 zadania, a jedno z nich wymagało skupienia się.
Każdy potrzebuje z was bloka mieć chociaż. Musicie znaleźć po prostu różnicę między obrazkami. Jeśli komuś uda się odnaleźć tą różnicę, to po prostu stawiacie blok, ok? I kto stawi pierwszy, no to po prostu ma pierwszeństwo, nie?
Okej.
3, 4, start.
Bo to nie jest łatwe.
Patrz uważnie, okej?
Ten, w prawym górnym rogu jest inaczej trójeczka postawiona.
Dobra.
Ten czarny stone.
Tak.
Może lepiej pominijmy to, bo nie byłem wtedy skupiony, okej? A kolejna konkurencja miała polegać na tym, że...
Będziecie dostawać itemki do ekwipunku. Te itemki mają swoją wartość. Potem się jak je przeliczymy, zobaczymy, kto ile ma punktów, także tutaj się liczy szczęście.
Start!
O! Co, jakie rzeczy, jakie rzeczy?
<laughs> Oni to
Co jest? Ile mam rzeczy?
Chyba mi
Jest! Ile diaksów?
Okej.
Dwa staki żelaza mam. Co jest?
I teraz te skrzynki się przydadzą, będziecie wkładać po prostu.
No.
Fajnie, że ja mam same żelazo.
A gdzie jest Fazi?
Ja zbieram wszystko po kolei, czego oni nie klikali.
Aha, ale i dobra, możecie wrócić, jak chcecie, nie? W sumie najcenniejszą rzecz, którą ma, to jest po prostu, no, Fazi. Podziel się, co masz po prostu.
Ja?
Co tam masz takiego fajnego? Jeden taki, który się wyróżnia.
Tak, Emerald.
Została ostatnia konkurencja, która polegała na zebraniu jak najwięcej wełny w kolorze, który wcześniej wybraliśmy.
Dobra, Meki, czyń honory i możesz powiedzieć im, kiedy mogą zaczynać. Jakieś odczaje wielkie.
Zaczynajcie.
Mam jakieś patyki. Ej, co jest? Curse of Binding, ty
O!
Co tutaj się dzieje?
Dawaj, dawaj.
A czemu mnie bijesz? Co?
Ej, co?
O, mnie zabiłeś.
Dobra, jak ty jesteś chyba jakaś...
Ej, nie! Nie! No
Nie!
Czemu mnie zabiłeś? Ej, mój koks.
No to fajny event.
Nawet nie wiem, na co się pisze w tej chwili, ja to obiecuję.
Tak jak powiedział Fazi, postanowiliśmy się za to zemścić. Jednak było nam potrzebne sporo bloków oraz, co najważniejsze, wiele TNT. Naszym planem było postawienie daleko od spawna zamku, który miałby pełnić funkcję naszej bazy. Jednak nasza prawdziwa baza byłaby w innym miejscu. Poszukując idealnego miejsca na bazę, znalazłem kolejne struktury, które następnie zlutowałem. Biorę. A, ja w ogóle tarczy nie mam. Biegam sobie bez tarczy, nawet nie wiem o tym. Tu jest zasypana kopalnia. Złote jabłko. Okej, jest jakaś kopalnia. Nie! Bana dostałem! Jak mogliście zauważyć, straciłem wszystko w głupi sposób. Tym samym musiałem zostać odrodzony talizmanem odrodzenia. Niestety nie udało mi się odzyskać rzeczy, zatem zacząłem wszystko od nowa. Na całe szczęście pomógł mi z tym atom, który dał mi najważniejsze itemy. O.
No to weź sobie, zostaw jednego, a ja wezmę dwa.
Następnie zebrałem trzcinę oraz kupiłem mending, który się na pewno przyda. Potem odkryliśmy kogoś bazę i myśleliśmy, że to jest ramka.
Patrz. Ej, tu coś jest.
Co to jest?
Cały magazyn.
Akurat ja tędy wszedłem.
Emeraldy biorę. Cały magazyn tu jest.
Ale nie zabieraj, bo to nie wiadomo kogo. To nie ma
Mendingi! Masę mendingów! Masę mendingów!
Ale może to jest Faziego, może to jest Faziego.
Nie! Fazi nie byłby takim, tam masz całą skrzynkę mendingów.
Nie, na razie zostaw to.
W ogóle jedyne, co ukradłem, to budki Protection 2, Name Tag 1, 13 emeraldów, książka Feather Falling 4 i coś, co mam Echo Sharda, który się da zdobyć tylko i wyłącznie w Ancient City.
Myliliśmy się, bo to jednak nie było jego, tylko Kajciego. Jak dobrze wiecie, my nie posiadaliśmy własnej bazy, dlatego był to odpowiedni czas na wybudowanie jej.
Jak coś to tego nie widzieliście, okej? Niestety nie miałem kiedy ogarnąć bazy, więc większość ogarnął Atom. Kolejną rzeczą na mojej liście było zbudowanie zamku, zatem zwróciłem się do Faziego. Generalnie jest taka sprawa, że musimy wybudować ten zamek na ramka.
Mam super pomysł. Elza, kraina lodu. Wiesz, jak to można zrobić? Można patrzeć tutaj mury i potraktować ten lód jako jakby, wiesz, jako naturalne mury.
A gdzie azbest?
Dobra, to zrobimy wielką płytę betonową, a na nim zamek.
Po ustaleniu wszelkich planów budowy wyrównaliśmy teren, na którym zamierzamy zbudować nasz projekt.
Nie wiem, co chcesz powiedzieć.
O kurde, złoty szkielet. Czekaj, trzeba... Jeszcze jakbym miał aima. Halo, chłopaki, możecie iść stąd? Czy będziecie tak stać? Na co wy czekacie? Nie dam wam moich 20 dolarów. O. O kurde! Dobra. Potem jak udało mi się zdobyć sztandar z Pillagera, zrobiliśmy trening przed całym wydarzeniem, aby być przygotowanym i niczego nie zepsuć. Biegłbym, miałem podstawić i razu się zabudować.
Nie, postaw półpłytkę i jak usłyszysz, że wiesz, ty tam biegniesz do przodu, jak usłyszysz, że klika, to od razu się zabudowujesz.
Biegnę.
No, lamek wchodzi za tobą. Widzisz ten i od razu się zabudowujesz. Bo tak...
Tylko musiałem mieć bloki. W tamtym momencie poszedłem wykopać trochę piasku, bo będzie on potrzebny na TNT. Słuchaj, jest taka pewna sprawa.
Sprawa, proszę pytania w donajcie. Dobra, co tam, co tam? Co tam?
Masz tutaj dwa staki piasku.
Żeś zarzucił.
Będzie potrzebny nam TNT.
Czekaj, czekaj, daj ugotować, daj ugotować, daj ugotować.
Dobra, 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 gotuj, gotuj.
Czekaj. Tato, tato, tato.
Słucham.
Wykorzystałem cały, cały piasek. I cooking.
O, dziękuję. Ja sobie postawię tutaj może łóżko. Niech mi nie zniszczy.
Liflinich.
<laughs>
Moje łóżko. Moje łóżko. Idź stąd.
Dobra, uciekam, uciekam, już cię zostawiam, nie goń mnie.
No słuchaj, zaraz będziesz łapał tridenta.
Nie, nie, tylko nie to.
A nie, nie mam tridenta przy sobie. Ja tu nic nie mam, ja biedny jestem.
Czekaj, patrzę. Ja, jaka bida.
Patu jaka bida.
Boże. Boże, co to jest?
Bida, bida.
Nie no, ty chyba grałeś 5 minut na może. Teraz już ostatecznie zabraliśmy się za przygotowanie trapa na Amka.
Nie stawiaj.
Nie?
Ej, pozwalam.
Tylko się boję.
No daj to, bo ty się boisz, to ja ci zaraz postawię tutaj wszędzie TNT. Co tak mało, chodź, tutaj od razu jeszcze stawiaj.
A.
Tu od razu będzie podpięte, to widzisz.
No to może było od razu tutaj. Bez tego redstone'a.
Od razu pod płytką, stary. Po co reson, od razu, no właśnie.
Po co redstone? Dobra.
To najwyżej patrz.
Czekaj.
Najwyżej tutaj się lód postawi i będzie się lodem uciekać.
Tylko chodzi o to, żeby Amek nie uciekł. A nie, bo zabudujemy.
I się zabuduje. Ja i tak tak zrobię. Czekaj, czekaj, tu sobie zrobię taką dziurę.
A, ty to możesz sobie pozwolić.
A.
Ale zobacz.
Ja ci zaraz pokażę, co ja zrobię.
Hejka!
Potem jak już wszystko było ogarnięte, zostało nam tylko zaprosić Ramka oraz jeszcze kogoś do pomocy. Jak się potem okazało, zainteresowanie zemstą na Ramku było większe niż się spodziewałem. Z racji tego zaprosiłem trochę graczy, aby pomogli w trakcie trapowania.
O, Lamek się ma.
Na kogo czekamy?
Na Graceusza na pewno. Lamka co? <laughs> Panowie! <laughs>
Lutujemy go.
Czy właśnie Ramek zginął?
Ty masz jego Elkę?
To mam.
Ej, bo... Ej, to tak nie miało wyglądać. Ej, bo Ramek zginął od zombiaka.
Odinstalował.
Azi!
Mnie zabił właśnie. Kto mnie
Zombie cię zabił.
Nie, Zostałeś i zombie do ciebie podszedł.
Ramek.
Dobra, to...
No to nieźle panowie wyszło.
Dobra, to możecie mi tam itemy odłożyć do skrzynki, a najwyżej na dniach mnie zrespicie.
Cała historia potoczyła się inaczej niż planowaliśmy, jednak wiadomo, że nie wszystko zawsze idzie zgodnie z planem. Najważniejsze jest to, że karma wróciła do Ramka w inny sposób.